Polska została zaproszona do elitarnego formatu E6, który ma wzmacniać współpracę i obronę Unii Europejskiej. Na papierze wygląda to jak sukces, na papierze wygląda to jak awans w Europie, ale historia uczy czegoś innego. Zaproszenie może być pułapką. Bo kto realnie decyduje w E6? Francja, Włochy, Hiszpania, Niderlandy i oczywiście Niemcy. Czy Polska jest partnerem, czy tylko pionkiem w grze, która trwa już od dziesięcioleci? Bo nie każdy sukces jest tym, czym się wydaje. Czasem triumf to jedynie teatr dla widowni. E6 powstało, by przyspieszyć decyzje i wzmocnić współpracę. Oficjalnie centrum decyzyjne Europy dla lepszej obronności. Dla Polski oznacza to udział w spotkaniach, ale bez realnego wpływu. Obowiązki finansowe i militarne, które wzmacniają oczywiście Niemcy, i ryzyko politycznej marginalizacji. Centrum decyzyjne decyduje, peryferie wykonują. I Polska może się okazać tylko figurą w grze innych. Zaproszenie wygląda jak sukces, ale czy nim jest? Polska może głosować, ale nie zablokuje decyzji. Podpisuje zobowiązania, które realnie wspierają Niemcy. Zostanie buforem politycznym i gospodarczym. Czy Polska w E6 jest partnerem, czy pionkiem w rękach Berlina? Polska balansuje między niezależnością a zależnością od wieków. PRL to była satelita ZSRR. Lata 90. transformacja pod nadzorem Zachodu. I Unia Europejska, peryferia bogatego centrum decyzyjnego. Nic nie zmieniło się też w E6. Historia się powtarza. Polska płaci, Niemcy kontrolują. Historia lubi się powtarzać, tylko maski są nowe, a Polska wciąż na peryferiach. Bo Niemcy nie potrzebują broni, aby dominować. Ich broń to pieniądze, kapitał i regulacje. Każdy projekt, w tym i E6, umacnia pozycję Berlina, a Polska myśli, że rośnie w siłę.
Pytanie do Was, czy Polska naprawdę decyduje, czy tylko wykonuje cudze polecenia? Unia Europejska nie jest demokracją. To system, który nagradza lojalność i karze niezależność. Dla Polski oznacza to uzależnienie finansowe, presję legislacyjną ograniczającą suwerenność, politykę wzmocnienia centrum kosztem peryferii. Każde pozornie dobre zaproszenie ma swoją cenę, a Polska ją zapłaci. Międzymorze miało być przeciwwagą dla Berlina i Paryża. Ale dziś to tylko iluzja. Każda próba niezależności kończy się presją finansową, dyplomatycznymi manewrami, medialnym dyskredytowaniem. Polska w E6 to część tej iluzji. Partner w teorii, pionek w praktyce. Bo Międzymorze nie przegrało, tylko zostało uduszone w zarodku. I co, jak okaże się, że Polska w E6 nie jest sukcesem, tylko planem Berlina? Każde zaproszenie skrupulatnie wyważone, każda decyzja w centrum decyzyjnym Unii Europejskiej służy niemieckim interesom. Polska zyskuje tylko wizerunkowo, ale traci autonomię. Tak działają dzisiaj imperia. Kontrolujesz sojuszników, a oni myślą, że są wolni. Polska stoi przed dylematem: grać w grę E6 i ryzykować utratę niezależności, czy odmówić i ryzykować izolację. Jedno jest pewne, zaproszenie do centrum decyzyjnego Europy ma zawsze swoją cenę. I spójrzmy prawdzie w oczy. Polska w E6 to nie jest sukces, to manipulacja i pułapka. Kto naprawdę rozdaje karty w Europie? Oczywiście Berlin i Bruksela, a nie my. To oni decydują, kto awansuje, kto zostaje w cieniu, a kto płaci ceną wolności. Każdy krok, każda decyzja Polski w tym formacie jest monitorowana, oceniana i kierowana przez mocne ośrodki władzy, których celem oczywiście nie jest dobro Polski, lecz własne interesy. Polska została oficjalnie zaproszona do E6. W praktyce stanie się peryferią decyzji, krajem, który wygląda na partnera, a w rzeczywistości jest pionkiem w wielkiej grze Berlina i Unii Europejskiej.
Nie dajcie się zwieść oficjalnym komunikatom. Awans. Awans na papierze wygląda jak triumf, ale w rzeczywistości może oznaczać utracone szanse na prawdziwą niezależność. Marzenia o Międzymorzu, o silnej Europie Środkowej zostały wystawione na próbę. Niemcy kontrolują agendę E6, Unia Europejska czuwa, by Polska pozostała tam, gdzie im wygodnie, w cieniu i zależności. A co z gospodarką, z inwestycjami, z bezpieczeństwem? Każda decyzja, każdy ruch E6 może przekształcić Polskę, która będzie płacić cenę bez prawa do głosu. I to jest dramatyczny moment dla każdego Polaka, który wierzył, że miejsce Polski w Europie może być równe i silne. Zadajmy sobie pytanie, czy naprawdę chcemy być tylko pionkiem w grze innych, czy czas wstać i zrozumieć prawdziwe zasady tej gry i walczyć o własną niezależność? Bo jeśli nie, nasza przyszłość w E6 i w całej Unii może być dokładnie taka, jak pokazują ci, którzy kontrolują mapę. Polska peryferia, pozorny partner, prawdziwy pionek w rękach Berlina i Unii Europejskiej. I pamiętajcie, to nie jest koniec historii. To dopiero początek. Historia Polski w E6 dopiero się pisze, a jej finał może być dramatyczny, jeśli nie będziemy świadomi gry, w której uczestniczymy. Więc teraz, kiedy wiecie prawdę, pytam was, czy Polska ma wpływ, czy tylko gra rolę pionka. Komentujcie, dyskutujcie, bo tylko wtedy możemy mieć nadzieję na zmianę. Ja uważam, że Polska nigdy nie będzie miała realnego wpływu w E6 i to wszystko to tylko pułapka Berlina i kanclerza Merza. Bo historia pisze się teraz i Polska decyduje, czy będzie partnerem, czy będzie pionkiem. A czas ucieka. Dzięki, że oglądałeś ten film do końca. Jeżeli Ci się podobało, to daj nam łapę w górę, zasubskrybuj kanał, a w komentarzach napisz, co myślisz o roli Polski w E6. Na dzisiaj życzę Wam wszystkim, jak zwykle, przepięknego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!